Patrzcie, co tu siedzi za piękność. Oto ten kotuś, co wczoraj. Cześć, malutki. Cześć, maluśki. Patrzcie, jaki ładny. Misiu. Ty, tam jest ulica, tam nie idziemy. Misiek. Misiek. A on trawkę przyszedł pojeść sobie. Patrzcie na niego. Taką wielką trawkę będziesz jadł? Misiaczku, chodź. Misiu. Misiu, chodź. Misiaczku. No chodź. Chodź szybciutko. Chodź szybciutko, tu się przywitaj, no. No tam jedzonko było, tak? Kocie? Misiu. Misiu. <laughs> Jaki kotuś, patrz. Jaki piękny kotuś. Wczoraj też go spotkałem, ale ma paputy piękne. Misiu. Misiu, pani cię woła. Do domku cię wołają. Do domku cię wołają. Pani cię woła do domku, patrz. Pani cię woła. Patrz, pani cię woła. Misiu, pani cię woła. <laughs> Pani go woła, on nie idzie. Do domku idź. Misiu, pani cię woła do domku. Ojejciu, jak się zainteresował moją dłonią. Co, maluśki? Cześć, kochany. No, no, kotuś. No, do domku idziesz? No, idź do domku. Idź do domku, pani cię woła. Chodź, cię odprowadzimy troszkę. No, do domku idź. Patrzcie, jak się patrzy kotuś. <laughs> I'm sorry. Musiałem zatrzymać samochód, bo kotuś idzie. Patrzcie na kotusia. W ogóle nawet samochody mu nie przeszkadzają.